W końcu zza chmur wyszło słońce, a na termometrach pojawiła się wiosenna temperatura. Rowerzyści wyciągnęli swój sprzęt i ruszyli na wycieczkę. Trasa mierzyła 15 km i prowadziła do Krotoszyc.
Wielokrotnie tamtędy jeździmy. W ogóle staramy się wypromować tę ścieżkę, żeby ją jakoś uzdatnić, uniezależnić od warunków pogodowych, żeby można było bez problemu jeździć tamtą trasą rowerami, żeby taka pogoda jak była teraz nie przeszkadzała w jeździe.
Trasa jest sprawdzona i bezpieczna.
Trasa, którą chcieliśmy jechać, która w chwili obecnej jest lekko błotnista, omija w ogóle ruch samochodowy. Nie ma, jedziemy przez lasy, szlakiem Polskiej Miedzi i Świętego Jakuba, te trasy się nakładają i jest bezkolizyjna, bezpieczna i idealna dla dzieci, dla wszystkich.
Dla wprawionych kolarzy organizatorzy przygotowali trudniejszą trasę.
To jest trasa z podjazdami właśnie dla takich no, wysiłkowych ludzi, którzy chcą się zmęczyć, chcą. I będziemy się starać robić właśnie takie trasy mieszane, żeby było dla każdego coś dobrego.
Jeśli myślą Państwo, że żeby jeździć trzeba mieć świetny sprzęt, to grubo się Państwo mylą.
Ja w ogóle jestem przeciwnikiem inwestowania jakichś kosmicznych pieniędzy w rower. Ważne, żeby był sprawny, wszystko chodziło lekko, nasmarowany. I nie tak jak niektórzy, że jedziemy i słychać, jak to wszystko zgrzyta. I pod tym względem, jak rower jest dobrze zrobiony, może być nawet ewentualnie taki, no powiedzmy z marketu, czy jak go tam nie nazwał. I spokojnie można z nami jeździć.
Pamiętajmy o tym, żeby przed dłuższą wycieczką sprawdzić nasz rower.
Część ludzi jest taka, co jeździ systematycznie. Oni jednak sprawdzają te rowery przed sezonem. Są ludzie, którzy, że tak powiem, wyciągnęli dopiero rowery z piwnic, więc no staramy się, żeby zapewnić to bezpieczeństwo jednak na wyjeździe.
No właśnie, a czy to jest ważne? Przed takimi dłuższymi trasami trzeba sprawdzać?
Bardzo ważne ze względu na to, że każdy taki wyjazd w dalszą trasę przy zerwaniu linki czy łańcucha wiąże się z tym, że no, możemy parę kilometrów się przejść na pieszo, ewentualnie szukać pomocy gdzieś po prostu jako transport do domu.
Jeśli mamy już sprawdzony i sprawny rower, możemy wybrać się w podróż nie tylko do Krotoszyc.
Bardzo ambitne plany, żeby się wybrać na najdalej wysunięty punkt na północy i to rowerem. Czy to jest możliwe w ogóle?
Oczywiście, że jest możliwe. Wszystko jest możliwe. Wszystko siedzi w naszej głowie.
Jak się przygotować do takiej wyprawy?
Nie jest to codzienna trasa, jest to długa trasa. Przygotowuję się do tego od paru ładnych lat. Tak, głównie sprzętowo, głównie rower, głównie sprzęt do spania, czyli materac, porządny śpiwór z racji temperatur, których się tam spodziewam na przylądku. Także no, jestem właściwie całkowicie prawie przygotowany. Pozostaje kwestia czasu. Teraz znaleźć odpowiednio dużo czasu, żeby móc tam pojechać.
Rower to jednak nie samochód, do którego możemy spakować najpotrzebniejsze nam rzeczy. Jak się spakować jadąc rowerem?
Do końca prawda, że się nie zabierze wszystkiego, co potrzeba. Można zabrać wszystko, co potrzeba. No oczywiście, jeśli ktoś ma oczekiwania typu gorący prysznic codziennie, to może zapomnieć o takiej przygodzie. Natomiast, no cóż, podstawą, jak się jedzie na taką wyprawę, podstawą to jest ubranie, tak? Ubranie odpowiednio dostosowane do warunków atmosferycznych, do pogodowych, tak? Coś deszczoodpornego, coś, co pozwala jechać w taką pogodę jak dzisiaj, tak? Oddychającego. Druga konkretna sprawa to jest spanie. Można jechać w paskudnych warunkach, można zmarznąć, można zmoknąć, ale jak człowiek śpi w mokrym śpiworze i w mokrym namiocie, to przyjemność kończy swoją szlachetną nazwę w tym momencie. W związku z tym namiot, dobry namiot, który zabezpiecza przed deszczem i przed wiatrem, no i śpiwór.
Podróż swojego życia ma za sobą pan Piotr, który przejechał Węgry, pokonując 10 tysięcy kilometrów. Pan Piotr ma już kolejny cel.
Czy to jest tak, że są momenty, kiedy ciało odmawia posłuszeństwa?
No, kryzysy przychodzą, ale to rzadko, trzeba się dobrze wyjeździć po prostu.
Czyli trzeba się dobrze przygotować przed takim maratonem.
Przed każdymi wyjazdami po prostu dużo się wyjeździć. No w tym roku sezon się później zaczął, no ale w tym roku jest mniej do zrobienia.
To znaczy?
Tylko w czerwcu jadę na 3 tygodnie objechać Czechy szlakiem browarów czeskich.
Do takich podróży trzeba się rozjeździć.
Już od jutra właściwie już takie dłuższe etapy, treningi dłuższe.
Ale to znaczy, że pan codziennie jeździ?
No teraz będę się starał, bo niestety miesiąc w plecy, bo zima się troszkę nam przedłużyła, wiosna, zima. No ale tak to będę prawie codziennie, nie? Po pracy.
I ile codziennie się trzeba przejechać kilometrów, żeby potem przejechać taki?
To znaczy nie, no to zależy od tego, od której skończę pracę, nie? To nie jest tak, że bo jeszcze pracuję oprócz tego, <laughs> oprócz tego, że jeżdżę na rowerze. Nie, ale no różnie, bo to w tygodniu to 60, 80, w weekend nieraz po 150 do 200.
170 km w jeden dzień zrobił Bartek, który mówi, że satysfakcja z dotarcia do mety jest niesamowita.
Jak to jest zrobić 170 kilometrów w jeden dzień?
Ale ja sam nie mam zielonego pojęcia. To jest dla mnie wyczyn nieludzki. Raz mi się to udało i nie wiem, czy kiedykolwiek powtórzę.
A dokąd jechałeś?
Do Goworowa w Kotlinie Kłodzkiej. Także trasa dosyć ciężka, dużo podjazdów, ale satysfakcja po takim całodniowym maratonie, jak dla mnie, bo są wyczynowcy, którzy robią kilkaset kilometrów bez odpoczynku. Dla mnie to jest naprawdę mega wyczyn i warto, warto, zachęcam, zachęcam.
Jeśli ktoś czuje się na siłach, może tak jak pan Darek wziąć udział w tysięczniku.
No, brałem udział w tysięczniku, to jest 1008 kilometrów tak ciągiem, można powiedzieć, w limicie 3 dni, całą Polskę ze Świnoujścia do Ustrzyk Górnych. Także lubię czasem pojeździć troszeczkę dłużej na rowerze.
Na pytanie, czy możliwe jest przejechanie tylu kilometrów, rowerzyści odpowiadają zgodnie.
To jest możliwe, ludzie jeżdżą naokoło kuli ziemskiej, jak się... Ograniczenia są w nas, nie wystarczy po prostu spróbować to przełamać.
W naszej głowie, tak? Jeśli człowiek o czymś myśli i marzy przez ileś lat, to myślę, że jest to osiągalne jak najbardziej.
W rajdzie z Ekoramą chętnie brały udział dzieci, które może kiedyś będą zdobywały tysięczniki. Na razie pokonywały trasę 15 kilometrów.
Dasz radę pojechać taką długą trasę?
Tak, jeszcze raz tak jeździłem.
Nieraz już jeździłeś, to gdzie tak jeździłeś?
Do Czerwonego Kościoła.
No i jak się jedzie? Ciężko jest?
Nie, nie, nie za bardzo. Nie, nie, nie jest ciężko.
Lubisz jeździć?
Aha, tak, bardzo.
Jak się jedzie? Powiedzcie, gdzie wy dzisiaj jedziecie?
Zalegnickie Pole.
Ale już słyszałam, że brałyście udział w takim rajdzie.
Tak.
Jak było? Ciężko?
Nie, nie było ciężko.
A jeździcie sobie tak z rodzicami na jakieś trasy, wycieczki rowerowe?
Tak, czasami jeździmy.
Ale dzisiaj to trochę dużo kilometrów, nie?
Tak.
Dacie radę?
Tak.
Super. A powiedzcie, sprzęt widzę, że macie super. Rowery? Sprawdzone?
Tak.
Wszystko w porządku, można jechać?
Tak.
Dobrze. A powiedzcie, jakieś macie jedzenie na drogę, jakbyście zgłodniały?
Tak, mamy.
Jakie? Co macie dobrego?
Mamy banany i kanapki i te wafelki.
Żeby brać udział w rajdach rowerowych, nie trzeba od razu pokonywać setek kilometrów. Najważniejsze to dobry humor.
Każdym razem, jeżeli widzimy ogłoszenie, to jedziemy.
Super, no to pani już wprawione w takim razie.
Na takie krótkie rajdy myślę.
Tak, na 15 kilometrów.
No ale to przejechać 15 kilometrów to już jest sukces.
No nie, myślę, że tutaj są dużo lepsi, którzy jadą na 80 i oni już ich należy podziwiać, bo druga część.
My też mamy taki zamiar, jak się wprawimy bardziej, jak kupimy nowe rowery.
W rajdzie może wziąć udział każdy. Wcale nie trzeba mieć super sprzętu i pedałować do utraty tchu. Wystarczy dobrze nasmarowany rower, dużo chęci i pozytywne nastawienie, a satysfakcja gwarantowana.